Hej, hej, witam Was w nowym vlogu. Właśnie zaraz będę ruszać na uczelnię, a później do pracy, czyli taki pierwszy dzień, kiedy trzeba ogarniać. Wojtek już jest w pracy, ale pokażę Wam, jaki on jest kochany. Serio, mam z nim tak dobrze. Tu już mam zapakowane pełne jedzenie, które mi zrobił i zostawił mi kartkę. Już ją schowałam, smacznego serduszko, więc ja mu napisałam smacznego obiadku i że go kocham. Fajnie jest w ogóle o tych karteczkach. My gadaliśmy, zanim jeszcze się wprowadziliśmy, że jest to mega słodkie, jak ludzie zostawiają sobie takie kartki i dzisiaj się budzę i już jestem ogarnięta i teraz ruszam nową komunikacją <laughs> miejską, więc będzie test. To jest znowu rano. Lekko zaspaliśmy z Wojtkiem, w sensie Wojtek tak zaspał, zaspał. Ja po prostu dałam sobie mało czasu z rana, za chwilę muszę wychodzić, ale dopijam jeszcze herbatkę. Powiem Wam, że pierwsze przejechanie komunikacją miejską wczorajsze tutaj <laughs> poszło całkiem okej. Wszystko ogarnęłam, ale dzisiaj jest strajk rolników i zobaczymy, co to będzie. I przyszła moja toaletka, więc na pewno będziemy dzisiaj ją rozkładać. Ona nie jest jakaś duża, nie jest jakaś pokaźna. Też nie mamy nie wiadomo ile miejsca i też nie chciało mi się wydawać nie wiadomo ile pieniędzy na jakąś mega fajną toaletkę, potem z nią podróżować. Więc po prostu kupiłam taką, żeby była i żeby mieć taki swój kącik, gdzie będę trzymać wszystkie moje bibeloty i po prostu będę mogła się pomalować. Więc tak, dopijam i lecę na uczelnię. Witam Was w mojej sypialni, naszej sypialni. Taki kolejny exposed naszego mieszkania. Co do wczorajszej toaletki, to się nie udało. Ona będzie stała tutaj, ale na razie się nie udało, dlatego że zaczęliśmy ją skręcać, w sensie Wojtek zaczął ją skręcać i nie mamy żadnego śrubokręta, żadnej wiertarki i był tylko dodany taki mały w zestawie, który był beznadziejny i Wojtek się strasznie z nim męczył, było ciężko. Widziałam, ile nerwów go to kosztuje, więc stwierdziłam, wiesz co, bez sensu, ta toaletka nie jest mi potrzebna na już. Pojedziemy do twojego domu, weźmiemy od twojego taty wiertarkę jutro, czyli dzisiaj i dzisiaj to ogarniemy, jak zdążymy, bo na pewno idziemy dzisiaj na siłownię i to jest dla mnie priorytet. A teraz wstaję i się ogarniam na uczelnię znowu. Teraz zrobili nam tak, że mamy uczelnię 4 razy pod rząd, więc chodzę jak do szkoły. <laughs> A co do słynnej maselniczki, bo zobaczyłam, że się pojawił komentarz pod ostatnim vlogiem, polecajka z maselniczkami. Wczoraj, nie, to nie było wczoraj, z 2-3 dni temu udało mi się znaleźć taką w Homli za 30 zł i uważam, że jest taka bardzo ładna i zgrabna i nam pasuje do kuchni, Więc jak coś, mamy już maselniczkę. Ja się zaraz zbieram, ale pokażę Wam, jakie śniadanka sobie zaczęliśmy robić, bo rano, no wiadomo, nie ma zbytnio czasu na robienie śniadań, przynajmniej u nas. Wolimy dłużej pospać. Robimy sobie taką nocną owsiankę. Tutaj są płatki owsiane, mleko, skyr, bezglutenowy, nie bezglutenowy, bez laktozy, <laughs> bo ja nie mogę zbytnio. Kakao mrożone, my mamy jagody chyba. Ja jeszcze sobie tutaj, Wojtek <laughs> oczywiście robi nam jedzonko. Wojtek tu jeszcze rzuca orzechy i kinderki. I ja, żeby nie było za mało słodyczy, mam płatki od Oj Wojtka, bo ostatnio kupiliśmy na testa. I ja jeszcze rzucam. To jest przepyszne. Pewnie kojarzycie, że ja w domu zawsze jadłam te owsianki, ale no wiecie, tu nie mam Thermomixa, to były owsianki z Thermomixa. I postanowiłam, że może spróbujemy tych nocnych. Serio są mega dobre, a ten piękny słoiczek mam z Pepco. I wygląda tak estetyk. Dobra, lecę, bo się spóźnię zaraz. Nic wczoraj dla Was nie nagrywałam, bo wczoraj był crazy dzień emocjonalnie. Nie będę dokładnie opowiadać, o co chodzi, ale coś Wam tak mówiąc, nie mówiąc powiem. Ale dzisiaj mam dzień wolny i tak się z tego cieszę. I to już jest chyba takie mieszkanie na swoim, że ja się cieszę z tego, że mam wolne, wiadomo, odpocznę, ale też, że mam czas posprzątać. I tu nie chodzi o to, że ja mam jakiegoś pierdolca i wszystko musi być tip-top, tylko po prostu przez to, że pracowaliśmy obydwoje w tym tygodniu i no miałam w tym tygodniu dużo na głowie, nie powiem, że nie, bo nie miałam czasu taki, wiecie, na przykład umyć podłogę albo tutaj w łazience posprzątać, tak chemią i takie tam. Ja wiem, że jak moja mama ogląda tego vloga, to ona jest taka aaa, mówiłam ci, bo ja nienawidziłam sprzątać w domu i dalej nie jest to jakieś moje ulubione zajęcie, ale na pewno większą radość sprawia sprzątanie na swoim niż jak jesteście w domu rodzinnym, mama mówi wam, że macie posprzątać łazienkę. Tak więc sobie posprzątam za chwilę, coś wam pokażę z mojego sprzątania. I chciałam wam pokazać, jakiego mam idealnego partnera. Ja nie mam czegoś takiego, że proszę chłopa i on tego nie robi. Nie, jak ja o coś poproszę chłopa, często nawet nie muszę prosić, to to dostaję. Podniósł mi szafkę. Mówiłam wam, że mamy za małe szafki, a moja mama mnie uświadomiła, że to są takie dziurki, że te szafki można podnieść, więc mamy wyżej szafki, dlatego że ja mam tutaj chemię i ta chemia leżała. I mama mnie uświadomiła, że jak kiedyś ta chemia odpukać by się wylała, bo coś by było, nie wiem, niedokręcone, to by była tragedia. Więc Jednak mama to wie i pokażę wam drugą rzecz. Wy pewnie w vlogu macie takie, kiedy ona to pokaże, bo ja o tym gadałam i gadałam, więc jest. Tak, toaletka. Chciałam, żeby ona była taka malutka, drobniutka, bo po prostu chciałam mieć tutaj, wiecie, swobodne przejście. I to lustro w ogóle świetnie świeci, więc wam pokażę. No fantastycznie moim zdaniem, to daje tyle oświetlenia. Właśnie najważniejsze dla mnie było to, żeby to lustro było podświetlane, bo jestem tyłem do okna, żebym coś widziała, jak będę się malować. Nie ma krzesła, bo stwierdziłam, że nie chce mi się kupować krzesła. Będę po prostu brała z salonu, no i muszę tą toaletkę ogarnąć, więc to też się tym dzisiaj zajmiemy, ale jest jedno ale. Ja kupiłam jakąś tam najtańszą toaletkę na Allegro, bo wiadomo, wynajmowane mieszkanie, po co inwestować nie wiadomo jakie pieniądze w takie rzeczy jak toaletka, ale ja nie miałam pojęcia, że te szuflady, jak je tak wyciągniecie, to one jakby spadają w dół. Ale pomyślałam, że jak kupię organizatory, organizery, nie organizatory, organizery, no to nie będą mi te kosmetyki aż tak latać, więc muszę zmierzyć jeszcze tą szafkę i zamówię przez neta w Ikei jakieś organizery fajne, więc no to jest jedyny minus tej szafki. Nigdy bym nie pomyślała, że szafka może się w dół otwierać i ona na pewno jest dobrze złożona. To po prostu to tak jest. Tak, ale ja i tak jestem zadowolona bardzo. Dobra, poprzenosiłam wszystko, co mam i co trzymałam w łazience. Teraz to jakoś w miarę logicznie poukładać. Wiadomo, że nie poukładam tego <laughs> teraz w miarę logicznie, bo to wszystko będzie mi latać w tych szufladach spadających w dół, ale tak na oko i od razu pójdę po miarę i zmierzę te szuflady. Jakieś 35 stopni, chciałam powiedzieć, centymetrów i 25 z kawałkiem. Odnośnie tego, co pozamawiałam, to znalazłam takie najtańsze jakieś pudełka w Ikei po prostu do bielizny, żeby nam się to nie walało w szufladach, ale jeśli chodzi o jakiś organizer do tej toaletki, to nie mogę nic konkretnego znaleźć na Ikei i teraz po prostu szukam tak o na Google'u, ale też to nie jest to, bo to jest takie, wiecie, żeby Kosmetyki stały na toaletce, ja po prostu potrzebuję takie przedziałki, nie wiem, jak to nazwać, do szuflad, ale mam niedaleko Pepco, Action i tak dalej, więc może tam coś będzie, bo chyba mi się nie chce tak szukać. Tak tutaj sobie siedzę w czystym mieszkanku. A, tego wam nie pokazywałam, mogę wam w sumie pokazać. Dostaliśmy taką ramkę w prezencie i to nie jesteśmy my, ale to jesteśmy my. I już tutaj powiesiłam i muszę wydrukować jeszcze jakieś zdjęcie w Rossmannie. I mega fajnie to wygląda. Tak od razu robi się bardziej domowo. No i czekam, aż tutaj coś załatwimy nad tą kanapą. Nie wyglądam <laughs> najlepiej, ale przyszłam sobie zbadać tutaj ten kącik mój makijażowy i wygląda to całkiem fajnie. No naprawdę to daje spoko światło, więc jestem zadowolona. Pomyślałam, że mogę Wam opowiedzieć co nieco o tym wczorajszym szalonym dniu. Nie był taki szalony, ale była bardzo specyficzna sytuacja w nim. Ja w ogóle dzisiaj nie mówię po polsku, nie wiem, o co mi chodzi. To jest w ogóle bardzo ciekawe, prowadzenie YouTube'a i mówienie o swoim życiu. Bardzo ciekawe są reakcje różnych ludzi i oglądają mnie tutaj osoby, których nigdy bym się nie spodziewała, że mogą oglądać. Później jakoś tam bardziej specjalnie lub mniej się ujawniają, że mnie oglądają. Oczywiście ja nie mam z tym żadnego problemu, bardzo fajnie, zapraszam Was tutaj, ale do rzeczy. Ciekawe jest to, że jak się dzieje jakaś taka negatywna sytuacja z innym człowiekiem i Wy na przykład chcecie ją wyjaśnić, chcecie porozmawiać, ale nie wychodzi, bo na przykład ta osoba ma Was w głębokim poważaniu, po prostu ma Was w dupie, albo nie chce z Wami rozmawiać, nie chce, nie chce. That's okay. Ale jak później ja opowiadam o tym na YouTubie, bo na przykład jest to ciekawa sytuacja, po prostu Wam opowiadam, bo dzielę się tutaj z Wami moim życiem i nie mówię. Czekajcie, mama do mnie dzwoni. Mama załatwiona. I nie mówię, o kim mówię, bo po pierwsze po co, co Was to interesuje, czy to jest Aśka, Kaśka czy Baśka. Po drugie, po prostu nie, bo nie o to mi chodzi, żeby tutaj ktoś był exposed na tym kanale i żebyście tam lecieli do niego i coś pisali. Nie, to jest kanał o mnie i o moim życiu, a nie o kimś tam. No i wspominam o takiej sytuacji, na przykład związanej z daną osobą. Nagle jest chęć rozmowy, nagle jest, ale dlaczego ty się o mnie wypowiadasz tutaj, ba, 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 ale dlaczego ty się wypowiadasz, ale przecież moglibyśmy się dogadać. Moje filmy skłaniają do refleksji, bardzo mnie to cieszy, naprawdę bardzo, ale już tak na serio, no to jest to straszne, nie? Bo ja jestem taką osobą, myślę, że idzie to wyczuć przez filmy, że ja nie mam problemu z konfrontacją zazwyczaj. Wojtek czasami mówi, że Już Oliwia, po co? No bo ja lubię konfrontować siebie, ale też innych po prostu, jak jest jakiś konflikt, jest jakaś niedogadana sprawa, to ja lubię o tym porozmawiać, bo czemu nie? Lubię mieć czarno na białym jakieś relacje z innymi ludźmi i tak dalej. Więc jak ja wspominam o jakiejś sytuacji, na przykład w Lazy Talks najczęściej, gdzie opowiadam jakieś historie, to zwykle to nie jest tak, że wiecie, że ja nie próbowałam rozmawiać z tymi osobami, wręcz przeciwnie, ja bardzo często próbuję rozmawiać, chcę rozmawiać, ja lubię rozmawiać. Chcę być psychoterapeutką, więc coś w tym jest, że ja lubię rozmawiać. I bardzo mnie to dziwi, zmiana nastawienia po wypuszczeniu jakiegoś filmu. Bardzo mnie to dziwi. Jest to bardzo śmieszne gdzieś tam dla mnie w środku. Bardzo fałszywe. Ale to każdy ma swoją, jakby tam wiecie, drabinę moralności i jakieś tam zasady wewnętrzne. Można też powiedzieć, że na przykład ktoś dopiero zrozumiał sytuację, jak obejrzał ten film. Oczywiście, może tak być. Ja osobiście tak nie uważam, bo wiem, jak rozmawiam z ludźmi, jaki mam typ rozmowy. Ja mam taki typ rozmowy, że ja bardzo dużo mówię o swoich uczuciach, o tym, jak się poczułam w danym momencie. Nauczyłam się tego na terapii, że kiedy z kimś rozmawiam, to ja mówię o sobie. Naprawdę pilnuję tego, żeby nie zawsze wychodzi, ale żeby nie atakować w jakiś sposób tej drugiej osoby, żeby nie mówić ty to, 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 tylko ja poczułam się tak, ja odebrałam to tak. Więc ten argument nie trafiłby do mnie. No ale tak. Tyle chciałam Wam powiedzieć, że te filmy mogą skłaniać niektórych ludzi do refleksji. Sami ocencie. A ja teraz idę grać w Simsy i montować tego vloga, żebyście mieli go w niedzielę. Patrzcie, kto w końcu u nas jest. Moje szczęście najpiękniejsze. Już emocje opadły, już jestem spokojniejszy. Tak, moje szczęście piękne. Nawet nie wiecie, jak ja za nim tęsknię w ciągu tygodnia, ale na szczęście mam mojego kawalera w weekendy na kolonie. Będziemy się fajnie bawić. Tak, tak. Jego zabawki też przyjechały. Tęsknię za tobą, jak nie wiem co na co dzień. Ty chyba za mną też. No tak. Jak zawsze zapominam się pożegnać, ale żeby tak tylko nie przychodzić i powiedzieć hej pa, na razie koniec vloga, to chciałam Wam coś pokazać. Tutaj pewnie już kojarzycie tą miejscówkę, która powoli tutaj zaczyna nabierać kształtów pod telewizorem. I jest tu pewna rzecz. Bardzo fajny easter egg i jak oglądacie gdzieś tam moje filmy w miarę tam na bieżąco, to możecie go kojarzyć. Mamy taki napis Be Kind i na tym napisie spoczywa taki magnes.
Chciałam wam pokazać, bo jeśli kojarzycie ten fragment filmu, co tam mówiliśmy, to jest to bardzo takie fajne i symboliczne, że ten magnes tutaj tak jest, tak na widoku. Dla niewtajemniczonych jest to po prostu jakiś magnes z wakacji, ale dla wtajemniczonych jest to coś więcej, więc takim akcentem będę kończyć tego vloga. Bardzo dziękuję, że ze mną jesteście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Po więcej wiecie, gdzie wpadać. Buziaki, papa! I nie zapomnijcie zasubskrybować.
Kupiliśmy magnesiki trzy. Jeden do mnie do domu, jeden do domu Oliwii i jeden do naszego wspólnego mieszkanka przyszłego.
Tak.
Taki mały kroczek.